Po reklamie.
Rentgen. Sprawy naświetla Dariusz Ziemiańczyk. Autor zaprasza w każdą niedzielę o dziesiątej piętnaście.
To jest Rentgen. Darek Ziemiańczyk, witam Państwa. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest kierownik Centrum Edukacji Przyrodniczo-Leśnej Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Rogowie, Dariusz Anderwald. Witam Pana.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie kierowniku, na początku naszej rozmowy chciałbym Pana poprosić o kilka zdań wyjaśnienia, przypomnienia, czym zajmuje się właśnie Centrum Edukacji Przyrodniczo-Leśnej S G G W w Rogowie.
Centrum istnieje już ponad dwadzieścia pięć lat. Zajmujemy się ogólnie mówiąc edukacją przyrodniczo-leśną na różnym poziomie kształcenia, czyli od przedszkolaków, tak poprzez szkoły podstawowe, licea, no i również kształcimy studentów. Dzieje się tutaj mnóstwo, zwłaszcza w tym okresie takim letnim, który się za chwilę zacznie i wiosennym. Czyli, czyli mamy różnego rodzaju spotkania, szkolenia, konferencje, czasami naprawdę ogromne, frekwencyjnie, nawet do trzystu osób najbliższa.
No więc właśnie, realizujecie no, określone również projekty. I w kontekście jednego projektu, właśnie na, powiedzmy wokół jednego projektu chciałbym, abyśmy dzisiaj skoncentrowali naszą rozmowę. Mam na myśli projekt BocianiMY.
No tak, bo projekt Bocianimy w lasach, tak dokładnie się nazywa. <clears throat> Napisaliśmy w dwa tysiące szesnastym, siedemnastym roku. No, projekt wieloaspektowy, to może będzie chwila, żeby o tym porozmawiać. Projekt został już zakończony, bo to był dwa tysiące siedemnasty dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, ale obecnie złożyliśmy go do, do takiego konkursu Komisji Europejskiej. No i okazało się, że dostaliśmy się do finału na sto siedem aplikacji, które z całej, z całej Europy, sto siedem projektów. Ten nasz projekt dostał się do grona dwudziestu siedmiu finalistów.
No więc tu, tu, tutaj aż pełno ciekawości proszę opowiedzieć o tym projekcie. Cóż w nim takiego no, istotnego, ważnego, skoro no, jakby na to nie patrzeć, został doceniony.
No tak, jak zaczynaliśmy ten projekt, to sytuacja bociana czarnego w Polsce była taka sobie nie, nie, niewyraźna. To znaczy wiedzieliśmy, że jest go około tysiąca czterystu par, ale tak naprawdę pod ochroną mieliśmy całkiem niewiele, bo, bo raptem około tam dwustu trzystu tylko stanowisk, czyli, czyli gatunek był mocno nierozpoznany. Myśmy szacowali, że jest tyle.
I ta liczba jakby się do tej pory specjalnie nie zmieniła, jeśli chodzi o, o, o liczebność, natomiast zmieniła się skala po tym, po tym naszym projekcie tej realnej ochrony tego gatunku. Czyli w tym momencie już prawie siedemset stref ochronnych w całej Polsce istnieje, czyli, czyli pięćdziesiąt procent populacji tego gatunku jest chronione. Więc tu, tutaj było wiele, wiele wątków.
A wejdę słowo, a cóż to znaczy chronione?
A no właśnie, to, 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 to chciałem to doprecyzować, tak, że strefy, znaczy bociany czarne, gniazda bocianów czarnych są chronione takimi specjalnymi strefami ochrony całorocznej. Jeżeli się takie gniazdo gdzieś pojawi, no to leśnicy i przyrodnicy i R D O S ie powołują tak zwaną strefę ochronną, gdzie do, do dwustu metrów od tego gniazda to jest miejsce, gdzie ten las już się zostawia w spokoju, nie wycina się drzew. I to jest miejsce do życia dla tego właśnie gatunku.
Bo rozumiem, że w odróżnieniu od no, bociana, nie wiem, czy odpowiedniego tutaj użyję y, określenia białego, tak. Bocian czarny swoje stanowiska, swoje gniazda zakłada w lasach. Bo biały bocian no, kojarzy się, no wiadomo, jeździmy drogami, widzimy na wsiach, na domach, na kominach. Czyli tu jest ta y, zasadnicza różnica, wydaje mi się, i nie tylko w wyglądzie.
No tak, jeden biały, drugi czarny, jeden taki uczłowieczony, a drugi tajemniczy, skryty i leśny. I tak właśnie się tego bociana czarnego przez wiele lat postrzega jako ten gatunek właśnie skryty, gdzieś tam siedzący w tych lasach i rzeczywiście on wybiera na te swoje gniazda najstarsze, najpiękniejsze drzewa. Często są to dęby potężne, takie ponad stu, stu czterdziestu i więcej letnie, tak? Więc no, no to są rzeczywiście cudowne miejsca w lesie, które warto y, zachować. Więc te strefy ochronne to jest coś, co wpływa bezpośrednio jakby na, to takie brzydkie słowo, produkcję, <laughs> tak? Tych bocianów, produkcję w sensie sukcesu lęgowego, że, że coraz, co, że, że ta produkcja nam się zwiększa, no bo te, bo te strefy gwarantują spokojne ciszę, tak, wyprowadzanie tych lęgów.
Cisza, spokój.
Więc, więc to, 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 to jest jakby ten taki najważniejszy, jakby powiedzieć, efekt ekologiczny tego projektu.
Czyli rozumiem, że w promieniu dwustu metrów od tego, do dwustu metrów, tak?
Do dwustu.
No po prostu nic się nie może, nie dzieje.
Nic się nie robi. Nikt nie ma tam, nie wchodzą tam ludzie, nie wchodzą tam prace leśne. Drzewostan jest wyłączany w ogóle z użytkowania rębnego. Dopóki jest bocian, to, to jest to takie święte miejsce dla, dla tego rzadkiego gatunku. Rzadkiego dlatego, że tysiąc czterysta par, to proszę sobie porównać z bocianem białym, którego jest około pięćdziesiąt tysięcy. W tym roku zresztą będzie spis bociana białego w Polsce i w Europie. I pięćdziesiąt tysięcy, a tysiąc czterysta, tak? No to, a, a, a ocenia się, że bocian biały w Europie jest rzadkim gatunkiem <laughs> stosunkowo, tak?
No tak.
No.
No to jakiego określenia użyć w stosunku do czarnego?
No właśnie, no to jest bardzo rzadki ptak leśny. Stąd taka właśnie koncepcja, żeby, żeby jak najwięcej tych gniazd objąć ochroną, zwłaszcza że te ptaki mają wiele problemów, zwłaszcza podczas migracji, bo to nie są ptaki, które są u nas przez cały rok. One lecą najczęściej do Afryki Wschodniej, Sudan, Etiopia, tak, mniej więcej tam, tam najwięcej tych ptaków zimuje. Część zimuje w Afryce Zachodniej, część w Środkowej. No,
Czy szlaki są podobne, szlaki tej migracji, podobne do tych szlaków bociana białego?
tak, tak, one się mniej więcej pokrywają, natomiast my w projekcie założyliśmy ponad sto nadajników, logerów G P S, G S M i to jest absolutnie pionierskie, tak, absolutnie pionierskie rozwiązanie w naszym kraju.
Śledzicie je.
Tak, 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 w taki sposób, tak, no bociany czarne można poznać, gdzie, gdzie lecą, po to, żeby z kolei właśnie no, mieć wiedzę, jakie są zagrożenia podczas tej migracji, bo my tu chronimy pieczołowicie, robimy strefy, dbamy o każde gniazdo. <coughs> Przepraszam, tymczasem one lecą i po drodze <clears throat> na przykład są strzelane w, w krajach arabskich, tak w północnej Afryce. Rozbijają się o linie energetyczne.
Znaczy, rozumiem, pan powiedział, są strzelane. Czy tu chodziło o ich, no nie wiem, mięso?
No, tu są różne, różne powody.
Czy z innych powodów?
Znaczy, w, w, no, kraje południa, tak, Europy i północnej Afryki mają taki jakby zły zwyczaj no, strzelania troszeczkę dla sportu, dla zabawy, trochę dla jakby treningu i tam jest taki model macho, tak, że jesteś prawdziwym mężczyzną, jak zabijesz ptaka drapieżnego albo szponiastego jakiegoś, albo bociana i tak dalej. I no jest, jest to tragiczne, tak? Są całe zespoły tak międzynarodowe, które, które walczą z tym procederem w tych krajach.
No ale niestety jest.
No niestety jest taki zły obyczaj i, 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 no i to trzeba po prostu piętnować. I te nadajniki nam pokazały kilka takich miejsc, gdzie tu taki były strzelane. Myśmy nagłaśniali sprawę. No obecnie we Włoszech, w, po, w południowych Włoszech jest jeden z naszych bocianów, słynny Grzegorz, który jest potomkiem Skierki, też bardzo słynnej bocianicy z logerem, która siedem lat już lata i zimuje w Grecji. Na szczęście, dlatego żyje ciągle.
Bocianica? Skierka?
Skierka. Skierka pochodzi z województwa łódzkiego.
Bo skojarzy- skojarzenie mam jednoznaczne, ze Skierniewicami.
Z nadleśnictwa... Tak. Tak, tak, z nadleśnictwa Skierniewice w Puszczy Bolimowskiej została siedem lat temu przez nas wyposażona w nadajnik. Jest to jedyny w Europie chyba i może i na świecie ptak, który siedem lat już lata z tym nadajnikiem. Mamy z nią kontakt co piętnaście, tam do pół godziny minut, więc to, to, jest, to są no, tysiące, setki tysięcy już danych przez te siedem lat, także więcej wiem o Skierce niż o swoich dzieciach na przykład.
Rozumiem, że Wy podglądacie, obserwujecie, z jakiego powodu i dlaczego, bo pan przed chwileczką wyjaśnił, ale rozumiem, że internauci mogą też właśnie tak obserwować, jak wy to czynicie.
No nie, nie wszystko oczywiście, bo nie możemy ujawniać lokalizacji niektórych miejsc, natomiast no, stworzyliśmy mapę lotów interaktywną, która zawiera kilkadziesiąt tras migracji tych naszych bocianów.
Mhm.
To jedyna chyba, jedna z nielicznych takich w ogóle w Europie map, które pokazują, jak te ptaki lecą i kiedy i gdzie. Natomiast co jeszcze istotnego, my uruchomiliśmy w ramach projektu kilka transmisji online bezpośrednio z gniazda ptaków i w tym roku również możecie Państwo oglądać na żywo transmisję z gniazda bociana czarnego, naszej Skierki właśnie i Królewicza na zachodzie Polski. Ona przystąpiła do lęgu, czyli pochodzi ze Skierniewic, tak, z województwa łódzkiego, ale gnieździ się dwieście sześćdziesiąt kilometrów dalej w, w Wielkopolsce. No i tam na żywo można oglądać. Skierka złożyła wczoraj czwarte, w nocy czwarte jajo. W postępach co dwa dni składa jaja, więc może złoży właśnie jeszcze następne, zobaczymy. A w każdym bądź razie na żywo można zobaczyć teraz, co tam się dzieje. Ona wysiaduje na zmianę z Królewiczem.
A od strony technicznej, co należy zrobić, żeby mieć właśnie taką możliwość, szukam innego słowa, już nie chcę powiedzieć podglądania, ale powiedzmy obserwowania.
No tak, no jest to podglądanie, ale to jest taka lekcja przyrody na żywo. To, to, to gromadzi tysiące ludzi, tak, które, którzy uwielbiają te ptaki.
Tak.
Partnerem Leśnego Zakładu Doświadczalnego w Rogowie był Komitet Ochrony Orłów i, i to on jakby za tę transmisję odpowiada, bo ma ogromną wiedzę w tym temacie. Robi transmisję z gniazda Bielika, Rybołowa, no i właśnie z czterech tam...
Panie kierowniku, już widzę następne nasze spotkanie i już, już czuję, jaki temat będziemy poruszali.
Bardzo chętnie, bardzo chętnie. No w każdym razie jest kanał YouTube Komitetu Ochrony Orłów, można sobie tam znaleźć, tak wpisać transmisja z gniazda bociana czarnego i, i, i no jest to niesamowite przeżycie, tak? Ludzie siedzą nocami, czeka-, składają jaja razem z tą skierką, <laughs> tak? Potem czekają na klucie. To, to są niesamowicie spektakularne momenty.
No jest właśnie. I no, zbliżamy się siłą rzeczy do końca naszej rozmowy, ale proszę w tej chwili o jak gdyby skończenie tego wątku, który na początku pan poruszył, mianowicie tego konkursu i tych głosowań.
Bo dzisiaj głosujemy. <laughs> No, to jest bardzo ważne, żebyście Państwo zagłosowali na projekt Bocianimy w lasach.
E, dlatego, że no, mieliśmy ostatnio Europejskie Drzewo Roku, e, które tak wygrało w Europie, czyli serce ogrodu w Arboretum Wojsławice. Natomiast no, teraz mamy szansę mieć ptaka roku, <laughs> czyli bociana czarnego. No to, to po prostu trzeba zobaczyć, tak? Jeżeli nie w naturze, bo to jest skryty gatunek, to macie Państwo okazję na tych transmisjach online zobaczyć i zakochać się po prostu w tym gatunku, po to, żeby chronić tak piękne stworzenia, a mamy ich w Polsce no całkiem nieźle, bo te tysiąc czterysta par to, to, to jest ładna liczebność i rzeczywiście dbamy, dbamy jako Polska o to i myślę, że warto, żeby nas w Europie również zauważyli, że coś takiego robimy i chronimy.
Jaki to konkurs? To znaczy, bo to jest konkurs, rozumiem, proszę mnie poprawić, jeżeli się mylę, unijny, tak?
Tak, tak.
I to proszę o jak gdyby...
Komisja Europejska y, ogłasza taki konkurs Natura dwa tysiące Award, y, gdzie y, projekty z całej Europy, tak, y, kierownicy projektów z całej Europy składają taką aplikację. Jest specjalna komisja, która ocenia. No i do finału zostało dopuszczonych dwadzieścia siedem projektów z całej Europy, więc jest duża konkurencja i one będą oceniane w różnych kategoriach i to dalej będzie komisja oceniać. Ale jest taka specjalna nagroda jakby obywateli Europy. Nagroda obywatelska do dwudziestego piątego kwietnia. Można oddać głos na dany projekt. No oczywiście <laughs> siłą rzeczy prosimy, żebyście Państwo oddali na bociany, na bocianimy w lasach. Wystarczy wejść na Facebooka Bocianimy i tam są linki, z których można skorzystać i wejść bezpośrednio na stronę Komisji Europejskiej. Tam jest cały projekt opisany w języku angielskim. Trzeba kliknąć w odpowiedni link zagłosuj i potem potwierdzić na swoim mailu.
Czyli do dwudziestego piątego, ale najlepiej i jak najszybciej.
No głosujemy dzisiaj. <laughs>
Na bociani, na bociany, czyli głosujemy dzisiaj między innymi na bocianimy.
Na bociany. Na bociany. Tak jest. <laughs> Dziękuję bardzo za rozmowę.
Bar- Ja również bardzo dziękuję, a e, przypomnę, że moim i Państwa gościem był, szukam odpowiedniego słowa, ale powiem tylko, e, pasjonat, miłośnik, e, to mało powiedziane, e, nie tylko bocianów, ale wszelakich ptaków szczególnie. Kierownik Centrum Edukacji Przyrodniczo-Leśnej Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Rogowie, Dariusz Anderwald. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, miłej niedzieli.